Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Szósta rano, słowo miłości na dziś. Ja nazywam się Anna Antoniak <clears throat> i możecie słuchać mnie. Może dzisiaj jesteście pierwszy raz, więc przedstawiam się, łączę rozwój, duchowość i biznes w jednym. To możesz u mnie usłyszeć. <clears throat> Ja cię sunę, jeszcze mi tutaj jakieś chrypy. Akurat teraz, jak ja nagrywam do ciebie, mówię, inspiruję, motywuję, pokazuję pewne rzeczy, które są ważne. Wiecie, to jest tak, że ja też mam bardzo dużo do przepracowania, naprawdę, i pracuję nad różnymi rzeczami i zmieniam się i odkrywam w sobie i całe życie. Zawsze lubiłam odkrywać i zawsze lubiłam się uczyć i zawsze lubiłam um, jakby szukać tego, czego nie wiem. I wiele ludzi, wielu ludzi, wiele kobiet i wiele mężczyzn e, ma tak duże ego, tak ogromne ego, że nie widzą nic poza czubkiem swojego nosa. Naprawdę. Co więcej, um, oni nie chcą nawet widzieć. Co więcej, e, oni uważają, że wszystko już wiedzą. I czasami jak z kimś rozmawiasz i mówisz o czymś, to ta osoba mówi, tak, tak, ja wiem, wiem. Fajnie, że wiesz, ale nie widać tego, że ty to wiesz. Dlatego, że twoje zachowanie i to, co robisz, nie przekłada się z tym, co ty wiesz. Um, wiecie, bo prawda boli. I ona boli tylko raz. I jeżeli coś robisz i ktoś ci mówi o tym, że coś robisz albo że coś nie jest nie tak, ty dotyka cię to gdzieś i osoby, które mają duże ego, to automatycznie jakby one zaczynają się bronić. Uwaga, bronią się w taki sposób, że mówią właśnie, że wszystko wiedzą, chociaż doskonale wiedzą, że nie wiedzą i doskonale wiedzą, że nie robią z tą wiedzą nic, więc ich to dotyka. Po drugie, szukają zawsze wymówek, czyli mówią, a ja nie mogłam, albo a nie teraz, a, a coś tam się stało, a to, a tamto. Czyli szukają tysiące wymówek, żeby czegoś nie robić. Uwaga, kolejna rzecz jest taka, że zawsze szukają winnych. <laughs> Zawsze szukają winnych. Wokół siebie, tylko nie siebie. Jeżeli jesteś człowiekiem dorosłym, to uwaga, jesteś odpowiedzialny za siebie, za swoje decyzje, za to, co robisz, za to, jak robisz, za to, dlaczego to robisz i dlaczego to zrobiłeś. Jeżeli popełniłeś błąd, to masz tego konsekwencje. Jeżeli podjąłeś jakąś dobrą decyzję, to te konsekwencje będą dobre i będą wspaniałe i będzie się działo dobre rzeczy. Więc no tak się dzieje. I Najlepsze jest to w tym wszystkim, że czasami właśnie jak z kimś rozmawiam, z kimś mądrym, gdzie bardzo lubię ludzi, od których mogę się uczyć i a, zadaję im zawsze pytania i, i jestem wdzięczna za to, że dzielą się swoją wiedzą, tak jak ja się dzielę swoją wiedzą, na przykład, bo w czymś jestem dobra, a w czymś nie. I czasami tak sobie rozmawiam z, z taką mądrą osobą i ta osoba się przyznaje też do pewnych swoich błędów, to ja to bardzo cenię. Dlatego, że wiem, że mimo, że ta osoba wie różne rzeczy i osiągnęła jakieś, to pokazuje też, że on popełnia błędy, że ona popełnia błędy i co zrobiła i jak i, i umie się do tego przyznać i to jest mega, ja naprawdę bardzo cenię takich ludzi. Natomiast szkoda mi jest ludzi takich, którzy zawsze mówią, że to nie ich wina. I zawsze obarczają ciebie winą, przerzucają winę na ciebie, tak jakby. Tak? Czyli yy, na przykład yy, dana osoba, dobrze powiem Wam to na przykładzie takim prawdziwym, yy, jest rodzic. I rodzic wymagał coś od swojego dziecka i bardzo naciskał na to, żeby to się wydarzyło. Um, drugi rodzic nie zgadzał się z tym, no ale po naciskach i w ogóle mówi, dobrze, okej, no to w takim bądź razie niech y, tak będzie. Dziecko również nie chciało jakby zrobić tego, ale po naciskach tego rodzica zrobiło to. I uwaga, i wyszło tak, że dziecko no jest dzieckiem, więc jest szczere, otwarte i tak dalej, więc zrobiło to, co rodzic kazał. Ale że nie wiedział, jak to dziecko zrobi, a dziecko zrobiło po swojemu, tak jak potrafiło, na swój wiek i tak dalej, i tak dalej. No i wyszło to z niekorzyścią dla tego rodzica, który bardzo nalegał na to, żeby to dziecko to zrobiło. I najlepsze jest to, że kiedy tak się stało, to teraz ten rodzic, który naciskał na to dziecko, żeby to zrobiło, gdzie drugi rodzic nie godził się, no ale pod namową też tego rodzica mówi, okej, no dobrze, to jeżeli tak mocno chcesz, to, to dobrze. Dziecko też nie chciało, no ale wszyscy się zgodzili pod naciskiem tego rodzica właśnie, który tak jakby no zabiegał o to. Wyszło na niekorzyść tego rodzica, który o to zabiegał. Uwaga, co robi teraz? Zrzuca winę na dziecko. Co więcej, zrzuca winę na drugiego rodzica. <laughs> To jest w ogóle niesamowita sprawa, co? To jest w ogóle niesamowita sprawa. Naprawdę. Ja uważam, że to trzeba mieć naprawdę tupet w ogóle. To po pierwsze. I zdarzają się tacy ludzie, którzy właśnie w taki sposób działają. Czyli oni e, i jak coś nie wychodzi po ichniejszemu, to zawsze znajdą winny tam, gdzie ich nie ma. Żeby tylko nie wziąć odpowiedzialności za siebie. Naprawdę. I to jest, to jest z, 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 zarówno śmieszne, fascynujące, jak i mega przykre, że człowiek dorosły nie widzi winy u siebie, tylko zrzuca odpowiedzialność na Julkę, na Bożenkę, na Michałka, na sąsiadkę z potrójki, na państwo, na służbę zdrowia, że jest dzisiaj akurat gruby albo że pali papierosy i zachorował. No ale nikt ci nie wsadzał tego peta do buzi, tak? No nikt ci nie wpychał chipsów i piwa, kiedy siedziałeś wieczorami i puszczałeś bąki przed telewizorem i oglądałeś mecz. No halo! No przecież to jest twoje życie i ty podejmujesz decyzję. Wczoraj rozmawialiśmy o małych krokach. Więc te małe kroki doprowadziły cię do tego, że wydarzyło się to. I te, te naciski, które ty mówiłeś do dziecka i do drugiego rodzica, doprowadziły cię do tego, że wyszły tego konsekwencje. To dlaczego teraz masz do kogoś pretensje i zrzucasz odpowiedzialność, i zrzucasz winę i wzbudzasz poczucie winy w tych dwóch osobach. No, ale hej. Albo wzbudzasz poczucie w lekarzu, nie wiem, w koledze, w kimkolwiek, że czegoś, że coś ci nie wyszło albo coś wyszło nie tak, jak trzeba. Naprawdę. Naprawdę zastanawiają mnie tacy ludzie. Ja mogę tylko tak, wiecie, kiedyś się denerwowałam tym i tak dalej. Teraz jest mi po prostu szkoda takich ludzi. Dosłownie mi jest szkoda. W duchu myślę, szkoda mi ciebie. Po drugie, mówię sobie zawsze w duchu też błogosławię cię. Po prostu, bo nic nie możesz innego zrobić. No nie będę się denerwować, wiecie, no tylko zdrowie sobie psuję. I tak samo ty, jeżeli się denerwujesz takimi sytuacjami. A jeżeli ktoś nie szanuje twojego zdania, no to ma do tego prawo, ale z drugiej strony oczekuje, że ty będziesz szanować jej zdanie. I to jest, to jest też to, zobaczcie. Tak? Czyli on wszystko wie, on jest najmądrzejszy i twoje zdanie się nie liczy, ale moje, moje jest najlepsze. To ja. Ja mam rację, ja, ja, ja wiem, ja to, ja zrobiłam, ja... Super, naprawdę fantastycznie. Czyli twoje zdanie się liczy, moje się nie liczy.
Nie wiem, czy znacie takie osoby? Bardzo często to się zdarza u ludzi, którzy a, no, są toksyczni. Naprawdę. I w toksycznych związkach to się bardzo mocno uwydatnia, kiedy jedna ze stron jakby atakuje ciągle drugą i ta druga jest um, przygnieciona przez tą stronę. Bardzo ciężko wyjść z takiej relacji i długo trzeba e, czasami pracować nad tym, żeby wyjść z tego. Nie jest to dobre, naprawdę. Ale chcę Ci powiedzieć, że warto, żeby zauważyć to wcześniej. Kiedy czujesz, że zaczynasz grzać się w garku. To jest efekt gorącej żaby, czyli Ty siedzisz i wiesz, że jest niedobrze w takim związku, wiesz, że ta osoba jakby cię przytłacza, przygniata i że coś jest nie tak, ale ty siedzisz dalej w tym garku, wiesz, że jest źle i dopiero kiedy cię parzy po tyłku, kiedy już po prostu jest gorąca woda, jest, ty chcesz wyskoczyć. Zamiast zrobić to wcześniej. I to jest też bardzo ważne, żeby zwracać na to uwagę. Naprawdę. I czy to się dzieje w związku, czy to się dzieje w jakichś relacjach. Ja lubię szczerych ludzi. Cenię szczerość, prawdę i ogólnie, jeżeli coś zrobiłam źle, ja przeproszę, powiem, że być może się pomyliłam albo że cię uraziłam. Nie mam pojęcia. Naprawdę. I lubię takie proste, prawe rzeczy, żeby każdy wiedział, na czym stoi. Szanuję to bardzo u ludzi. Nie lubię natomiast manipulacji i właśnie takiego przekładania win na kogoś, że to jest teraz moja wina albo tego wina. Nie, to jest wina tego, że tego chciałeś, czy tego chciałaś i to jest konsekwencja twoich decyzji i tego, jak wyszło. To jest niczyja wina, tylko i wyłącznie twoja. Bo ja nie wkładałam ci alkoholu do buzi, ja nie wkładałam ci papierosów, ja nie wkładałam ci, nie wiem, chipsów, złego jedzenia, fast foodów, hamburgerów. Nie robiłam tego. Nie okradałam cię, nie robiłam tego, nie robiłam tamtego. Tak? To są twoje konsekwencje. To ty robiłeś i konsekwencje są twoje. I ja nie wszystko wiem i umiem się do tego przyznać. Pytanie, czy ty, mój drogi słuchaczu i droga słuchaczko, przyznajesz się do swoich błędów i czy umiesz wyciągnąć wnioski i czy umiesz wyczyścić swoje ego, zmniejszyć je i stanąć w roli ucznia. Zobaczcie, to jest wspaniały przykład. Jezus. Kiedy wiedział, że już przychodzi jego koniec, był na spotkaniu ze swoimi uczniami i zanim zjedli um, ostatni posiłek, on wziął miskę i umył im nogi. Zaczął myć nogi swoim uczniom. I jeden z nich mówi, ale Panie, ja co ty robisz? Ja nie, nie pozwolę ci. On mówi, teraz tego nie rozumiesz, ale potem zrozumiesz.
Zobaczcie, król przyszedł, Bóg, i umył stopy swoim uczniom. I wytarł jeszcze y, swoimi szatami. To jest w ogóle wow, tak? Czyli pokazał postawę, jaką powinien mieć człowiek, tak? Oni nie rozumieli tego. Zrozumieli to później. Dzisiaj nie wiem, czy ty to rozumiesz. Jak wysoko i mocno trzeba mieć swoją postawę, żeby nie poniżać innych i żeby w odpowiednim momencie nie wchodzić na taki sam jak dana osoba. Czyli on jest krytyczny, on robi to, robi tamto, tak, obarcza innych i tak dalej, a ty stoisz jakby nad tym i po prostu patrzysz z boku, czyli po prostu, tak jak mówiłam na początku, no, no szkoda takiego człowieka jest, że on nie wie, że mógłby inaczej i jego życie by się zmieniło. Tyle z mojej strony. Dzisiaj trzynaście minut do Was gadam, ja cię sunę, miało być krótko. No, to ściskam Was serdecznie. Mam nadzieję, że to było wartościowe. Jutro, pojutrze i przez najbliższe dni będzie dużo takiej wartościowej treści, która będzie się przeplatać z psychologią, z socjologią, z różnymi rzeczami duchowymi, dlatego że będę mówić dużo też na temat mojej książki. Myślę, że to jest ważne. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!